Cześć! Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale. Dawno nie robiłem dużych zakupów, no więc nadszedł ten czas. Przed moimi, waszymi oczami dwie paczki, jedna od wydawnictwa Egmont, a druga też z Egmontu, ale zakupiona w Smyku. Już sobie naciąłem to, żeby można było łatwiej obejrzeć, co tam jest, ale teraz zdejmę jedną pakę i przystąpimy do otwierania i wam pokażę, co postanowiłem sobie kupić. Cóż, to był Smyk, tu był odbiór osobisty, więc to będzie łatwiejsze. Kupiłem sobie dwa komiksy z klasyki Marvela, czyli jeden to Spider-Man Todda McFarlane'a. Tak się prezentuje grzbiecik. To jest wydanie z 2023 roku. W każdym razie wznowienie, które jest już okładkowo droższe niestety. Ale cóż, stwierdziłem, że chcę mieć klasyczne Spider-Many, czyli te, co wydaje Egmont czy Mucha, gdzie akcja dzieje się w latach 90., znaczy wydawane oryginalne w latach 90. Dobra, co my tu mamy? Todd McFarlane, czyli zeszyty, pierwsze zeszyty z serii Spider-Man, z tego co pamiętam, oraz tutaj jeszcze powinno być jeden zeszyt z X-Force. Z tyłu będą wpisane tak. Spider-Man 1.15, 16 oraz X-Force 4. Przejrzyjmy kilka rzeczy. O, jak to się kleją kartki. No, dawno takiej sytuacji nie miałem. Z tego co pamiętam, to pierwsza historia to był Torment. Ojejku, jakie sklejone. Takie cieńsze się wydają. Wow. No, nie spodziewałem się, że tu będzie taki dźwięk. Dobra. Torment, czyli udręka. No kurczę, tak niestandardowo, nie wiem co o tym myśleć. Czy to jest tego, że komiks gdzieś sobie przeleżał? No nie wiem. W każdym razie jest tu historia z Wolverinem, którą bardzo lubię. Jest podziemne miasto Slab City z Morbiusem. No i też będzie ta naparzanka z X-Force, gdzie tutaj pomaga Rob Liefeld. Znaczy rysuje swoje historie. Dobra, tu jeszcze mam jakieś materiały dodatkowe. Okej, jestem zaskoczony, ale to jak się tak przewietrzy, to jest okej. No dobra, jest. Drugi komiks, Punisher Epic Collection. Ci, co śledzą kanał, wiedzą, że kupiłem poprzednie dwa, zrecenzowałem i stwierdziłem, że jeszcze spróbujemy troszeczkę poznać przygód Franka. Spróbuję poznać jeszcze troszeczkę przygód Franka z przeszłości. Oczywiście tu mamy lata 1989-1990.
I co? Nie mogę odjąć folii. No świetnie. O, jest. Sukces. Zaraz zobaczymy, czy ten też będzie miał podobny efekt, bo tego się nie spodziewałem. Nie wiem, czy też tak często macie, jak otwieracie jakieś nowe komiksy, że taki efekt takich sklejonych kartek? Ciekawe. Dobra. Tutaj mamy zeszyty, powinny być 24, 34, annual jakiś, graficzny, powieść graficzna. Nie, to jest... A nie, faktycznie jedna powieść graficzna, druga, trzy powieści graficzne. Ciekawe. No, tu jest już normalnie. Tu nie ma już takich efektów. Steven Grant, Mike Zeck. Okej. Ale to jakoś inaczej w ogóle wygląda pokolorowany ten komiks. O lolo. Coś tutaj Punisher komuś wpadł i przeszkodził w czymś. O. Znaczy tak, rysunek pasuje do Mike'a Zecka, ale samo kolorowanie i tuszowanie wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Co my tutaj mamy? Kolejne serie. Święta Wojna jakaś, ale to jest też numer regularnej serii. Ciekawe, czy coś z tego było w tym sumikach. Pewnie było. Znając życie, jak zobaczę jakąś okładkę, to może skojarzę. Albo ten w treści. Tego chyba nie było, przynajmniej nie było takiej okładki. Zobaczymy. I tak sobie można poprzeglądać. Lubię te klasyczne przygody Franka. Ogólnie komiksy z końcówki lat 80., początku 90. są chyba jednymi z moich ulubionych. Też sobie zobaczmy na spis treści. Aha, spis treści jest w tej formie. I z twórców mamy Stevena Granta, Mike'a Browna, Chucka Dixona, między innymi na scenariuszu, Mike Zeck na rysunkach, Mark Texeira, o, tego też kojarzę, a reszty niekoniecznie. Dobra, to są dwie pozycje z tej klasyki. Teraz będzie troszeczkę nowszych komiksów. O ile mi się uda to jakoś sensownie wypakować. No i od czego zaczynamy? Zaczynamy od całkowicie nowego komiksu, czyli Superman Syn Kal-Ela Przebudzenie. Otworzymy, bo jestem ciekawy, czy będzie zapowiedź kolejnego tomu, bo nigdzie nie widziałem na żadnej prezentacji, czy tam finałowego, jeśli dobrze kojarzę. Dobra, co my tu mamy? Na tej okładce nie. Współczesny komiks o Marsjanin, Batman. No i cóż, tu tak to wygląda, chyba tam jest... Nie wiem, czy to nie jest ta historia z Nightwingiem połączona.
Dobra, i tutaj mamy zapowiedzi Supermana, ale nie ma zapowiedzi trzeciego tomu. Mamy Prawda, Przebudzenie oraz te serie, co już są zapowiedziane. Arena ma być w marcu, jeśli dobrze pamiętam. No to idziemy z kolejnym komiksem. Co my tu mamy? Konstelacja Strachu. To jest Green Arrow seria, bo postanowiłem uzbierać całe Odrodzenie, DC Odrodzenie, więc teraz będą tomy z DC Odrodzenie. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczycie jakie. Bo sporo miałem, nie wszystko, więc trzeba teraz uzupełniać. Ok, Green Arrow. To jest taka ciekawostka, bo ten tom składa się z dwóch oryginalnych, czyli tutaj będą mieliśmy, czyli Hard Traveling Hero oraz Trial of Two Cities. Czyli Egmont połączył sobie dwa tomy w jeden. O, widzę, że Hal się pojawia, to fajnie. Czytałem chyba pierwsze dwa tomy, ale ich nie pamiętam, więc z chęcią sobie wrócę i dzięki temu, że uzbierałem całe DC Odrodzenie, będę mógł zrobić taką pełną prezentację wszystkich serii. Część już jest na kanale, część będzie za jakiś czas. Dobra. Kolejnie Szmaragdowy Bandyta, czyli też DC Odrodzenie. Ok, no będę się męczył z tymi foliami. Ech, nie lubię ich zdejmować. To były wyprzedaże na Egmoncie, gdzie były rabaty niektórych komiksów, w tym, jeśli dobrze pamiętam, Green Arrowa do 60% od ceny okładkowej. Więc możemy sobie pooglądać i stwierdziłem właśnie, że by uzbierać całą serię, to można właśnie tak sobie poprzeglądać. To jest tom trzeci. Ciekawe, czy będzie wszystko. Powinno być. Teraz mam tom czwarty. Green Arrow w Polsce wyszło 5 tomów z DC Odrodzenie. Tylko tak jak wcześniej mówiłem, były to tomy, ostatni tom był podwójny, ale to powinna być ciekawostka. O, właśnie. Tom piąty, Konstelacja Strachu, tak? A w czwórce zapowiedziano Wędrowny Bohater, czyli w czwórce planowano, że będą jeszcze dwa tomy i Egmont na koniec Odrodzenia przyspieszył, czyli połączył kilka serii, w kilku seriach ostatnie tomy połączył dwa w jednym. Tak było właśnie w Green Arrow, czyli tutaj mamy Hard Traveling Hero i tak samo było na przykład w serii Liga Sprawiedliwości, gdzie ostatni zeszyt, <coughs> przepraszam, ostatni tom składał się z dwóch albumów oryginalnych. Dobra, co my tu mamy? Oddział Samobójców, tom trzeci, Płonąca Baza. I to też czytałem fragmentarycznie. Nie pamiętam, w którym momencie wchodzi ten crossover z Ligą Sprawiedliwości. To chyba jakoś teraz, przed czwartym tomem. I tutaj miał Romita. O, tu jest Romita. To już widać, że tu będzie John Romita Jr. I ja z tego co pamiętam, bo czytałem fragmentarycznie tą serię, To... Aha, od początku jest Romita. To tutaj koncentrowało się wokół generała Zoda sporo, bo Amanda Waller sobie ubzdurała, że może kontrolować generała Zoda. Co jest, powiedzmy, dość problematyczne, ale można próbować. Dobra. Tom drugi, Płonąca baza. Tom pierwszy, Czarne więzienie. Wyszło to też w kolekcji Bohaterowie i Złoczyńcy jako Czarna Krypta. Dobra. Tutaj rysuje Jim Lee. To jest zaleta tego albumu, przynajmniej dla mnie. I co ważne, tom pierwszy powinno to być, jest. <clears throat> Pomiędzy kadrami. Uwielbiam te rozdziały. Bardzo, bardzo to fajnie wprowadzają w serię. O, i tu mamy szósty, ostatni oddział Suicide Squad, ostatni rozdział. Tajna misja, tajna historia oddziału specjalnego X. No i czy mi się to uda jakoś fajnie otworzyć, czy znowu będę walczył? Pytanie, czy w ogóle jest sens, żebym oglądał, pokazał wszystko. Może poodfoliowuję później. Dobra. Młodzi Tytani, nastoletni Tytani, tom trzeci, powrót Kid Flasha i tutaj w tym, jeśli dobrze albumie, albo w drugim był pewien problem. Ale dobra, będziemy składać seriami. Ok. Żeby już tak nie foliować, co to? Damian wie lepiej. Pierwszy tom oddziału samobójców. Śmierć i życie Olivera Queena. Pierwszy rozdział Green Arrowa. Wyspa Blizn. Drugi rozdział. All-Star Batman. Pierwszy rozdział z serii. Właśnie tutaj mamy Mój największy wróg. Tutaj mamy Końce świata czy Krańce świata. To też jest ciekawostka, bo to też ta seria była w DC Bohaterowie i Złoczyńcy, przy czym było fragmentarycznie, czyli część mieliśmy z tego zeszytu i z tego, bo mieliśmy tą historię główną z mojego największego wroga plus Błędne koło, które jest i w tym tomie, i w tym tomie. Wejście Aqualanda, czyli nastoletni Tytani. No już się powoli kończą te komiksy, które kupiłem. Finał All-Star Batman. I co jeszcze tutaj powinno być? Coś jeszcze jest w pudełku, ale chyba są dwa albo trzy nawet. Drugi tom oddziału samobójców, gdzie ja go dałem? Chyba tak, tu są nastoletni Tytani, czyli Przy zdrowych zmysłach. Czwarty, Ziemianie w ogniu. I ostatni, czyli piąty tom. No dobra, podsumujmy, czy wszystko jest. 3 tomy All-Star Batman, 3 tomy Nastoletnich Tytanów. Uważam, że Egmont powinien był wydać Tytanów, a nie nastoletnich, ale to już szczegół. 5 tomów, czyli wszystkie Green Arrowa, najnowszy Superman, Syn Kal-Ela, Tak, Syn Kal-Ela, Oddział Samobójców, to powinno być 6 tomów. Tak, tak, tak to się prezentują i to kupiłem. W najbliższym czasie, znaczy w najbliższym, może nie w najbliższym, za jakiś czas pojawią się brakujące uzupełnienia serii, czy omówienia serii DC Odrodzenie, czyli Green Arrow, Tytani Nastoletni oraz Suicide Squad, All Star Batman już macie, jest już na kanale, no i jeszcze będzie Hal Jordan i Korpus Zielonych Latarni. Napiszcie mi w komentarzach, co z tego macie, co planujecie mieć, co Wam się podoba, co byście chcieli przeczytać. Dzięki bardzo za omówienie, za obejrzenie. Ja omówiłem, wy oglądacie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.